Oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty przyjdź. Niech miłość Ojca wylewa się na nas. Niech miłość Syna przepływa przez nasze serca. Oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty.
Dzień ósmy. Komunia Ojca. Słowo Boże. Tak przyszli do Kafarnaum, gdy był w domu, zapytał ich: o czym to rozprawialiście w drodze? Lecz oni milczeli. W drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał dwunastu i rzekł do nich: jeśli ktoś chce być pierwszym, niech będzie ostatni ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: kto przyjmuje jedno z tych dzieci w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał.
Przesłanie Boga Ojca. Mój krok dopasowuje się zawsze do kroków moich dzieci, chociaż moje drogi są inne. Nawet ci, co nie chodzą ścieżką przeze mnie nakreśloną, nie będą pozostawieni sami sobie. To nie powstrzymuje mnie przed byciem blisko nich mimo wszystko. Przynajmniej małe znaki wciąż przypominają o mojej obecności na ścieżkach tych zbłąkanych, którzy zagubili drogę. Nieraz uciekają i są już bardzo daleko, ale moja łaska odnajduje ich na nowo i przyprowadza z powrotem. Walczę o nich w moim Synu Jezusie, w Maryi, która jest Matką wszystkich, i poprzez tych, którzy uczestniczą już w mojej chwale, przez świętych. Walczę o nich także poprzez tych, którzy są powołani na ziemi, aby być pasterzami i żywym obrazem Ojca Miłości, a także przez tych, którzy w szczególny sposób należą do mnie poprzez życie konsekrowane. Ja sam działam przez nich i daję im wszystko, aby byli zdolni podnieść i przyprowadzić z powrotem tych, którzy zbłądzili. Życie moich wybranych jest, w każdym razie powinno zawsze być, życiem dla innych. Ja jestem Bogiem życia, jak matka, która daje życie. Dlatego moi wybrani ratują, podnoszą i dają życie, wydając siebie w miłości do końca.
Ja uprzedzam was, zanim dotrzecie tam, gdzie zamierzacie pójść. Już tam czekam, zanim wy się tam znajdziecie. Moja łaska jest przy was, nawet jeśli waszymi krokami kieruje tylko ludzkie myślenie. Jeśli tylko otworzycie serca, wówczas ja sam przygotuję odpowiednie warunki, aby działać i współdziałać z tymi, którzy mnie do tego zapraszają. Często sami sprawiacie, że stajecie się niedostępni, gdy próbujecie pomagać, szukając tego, co wydaje się wam efektywne i atrakcyjne. A ja działam w prosty, ale skuteczny sposób. Moja miłość nie zna żadnego braku. Wystarczy jedna myśl, zaufanie i oddanie. Potrzebuję od was tylko otwartego i ufnego serca, a o resztę ja sam się zatroszczę.
Do przemyślenia. Bóg kocha wszystkie swoje dzieci, także te, które już bardzo się od Niego oddaliły. Jego nieskończone miłosierdzie chce wszystkich ocalić i przyprowadzić do domu Ojca. Ten, kto przyjmuje dziecko Boże do swojego serca i domu, niezależnie od wieku i od tego, w jakiej potrzebie się znajduje, przyjmuje samego Boga Ojca, Ojca wszystkich. Bóg nie tylko czeka, On walczy o powrót swoich dzieci. Pozwala On uczestniczyć w ratowaniu ludzi, szczególnie Maryi, ale zaprasza do tego także wszystkich świętych, pasterzy Kościoła, osoby konsekrowane i wszystkich tych, którzy biorą udział w tęsknocie Ojca Przedwiecznego. Bóg chce z nami współpracować, z nami kochać, z nami ratować. On zamieszkał w naszych sercach już przez chrzest i chce być tam coraz bardziej u siebie przez to, że będziemy zapraszać Go do siebie coraz bardziej, świadomie i coraz częściej. Zawsze jesteśmy zaproszeni do Niego w naszych sercach. On chce planować i pracować z nami dla zbawienia wszystkich. Nie musimy bać się współpracy z Bogiem. Jego miłość w nas sprawi, że będziemy twórczy i płodni. On sam uzupełnia nasze braki, a my możemy mieć udział w Jego zdolnościach. Z Bogiem nigdy nie będzie nudno.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami.
Źródło życia trynitarnego, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Początku wszystkiego, co istnieje, Stwórco aniołów i ludzi, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Mocy, która wszystko podtrzymujesz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Mądrości, która wszystkim kierujesz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Łasko, która wszystko przenikasz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Miłości, która wyzwalasz ku jedności, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Ty jesteś Bogiem miłosierdzia. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty tęsknisz za powrotem Twoich zagubionych dzieci. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty posyłasz Twojego Syna jako Zbawiciela. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty stajesz się małym w Jezusie z Nazaretu. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty mówisz do ubogich i maluczkich. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty pragniesz z Jezusem na krzyżu. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty dajesz nam nowe życie przez zmartwychwstanie Twojego Syna. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty objawiasz się w pięknie natury. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty pozwalasz się poznać przez czystość serc. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty dajesz swojego ducha przez Pismo Święte. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty dajesz siebie samego w uczcie ofiarnej Twojego Syna. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty pozostajesz blisko nas przez trynitarną obecność w tabernakulum. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ciebie czcimy w prawach natury Twojego stworzenia. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Zjednoczeni z Tobą przez nasze pełne miłości oddanie się Twojej boskiej woli. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Ukochany Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za to, że przez Jezusa Chrystusa stworzyłeś nas i odkupiłeś. Przez Niego objawiłeś nam Twoje ojcowskie serce.
Przez Niego, z Nim i w Nim pragniemy całym naszym życiem dać odpowiedź na Twoją nieskończoną miłość i z pomocą Ducha Świętego podążać ku Tobie jako Twoje ufne dzieci. Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.
Już nikt i nic niech mnie nie powstrzyma. Pragnę biec, ile mam sił, do źródła Twego pokoju, na który czekam. Duchu Święty, czekamy dziś na Ciebie. Duchu Święty, przybądź do nas dziś. Czekamy dziś na Twoją miłość, czekamy dziś na Twoją radość, czekamy dziś na pokój Twój, byś poruszył nasze serca.